Zaczynamy dzień drugi testowania much, tak zwanych zielska na amura, przez Zbysia nazwane. Woda opada, najważniejsze, że grzylasek jest sam. Nie ma nikogo, bo pada deszcz. Wszyscy się boją, może przyjadą za godzinę. Nie wiem, najważniejsze, że jesteśmy sami. Ja i my precious. Żeby się nie wykopyrtnąć, bo wczoraj spadliśmy. Szkoda, że kamera, a może i dobrze, że tego nie nagrywała. Bo z burty przez dziurę bobrową, z takiej burty jak ta wysokiej, tylko stromszej, grzylasek wpadł do takiej wody jak tu. Dobrze, że na zielsko, nabrał tylko trochę wody. Całe szczęście, że nic nie połamał. Musiało to komicznie wyglądać. No, kamyczek jest tam. Wiemy o tym dobrze, że jest tam kamyczek. Teraz trzeba niestety... Ten polilider nie ma już tak dobrego oczka jak wcześniejsze modele. Dobra, przejść. Woda opada. Są dwie muchy, nie straciliśmy nic przy... Dobra, głowica wysunięta. Kołowrotek wyregulowany. I sprawdzamy, czy stoi coś za kamyczkiem. Ja? Co tam? No? No, powyżej Marczowa. No, na drugiej łące. Niziutka, opada jeszcze cały czas. No wysłałem ci, że przykręcili, nie? Przykręcili do minimum, tylko że opada, nie? Ja dopiero wszedłem, ledwo zadzwoniłeś, dopiero mam parę rzutów. Dobra, to jak będę wychodził, to zadzwonię, nie? No hej. Nic nie ma za kamyczkiem. Czemu ręką rzucasz, a nie biodrem? William by powiedział: Grzegorz, more hips, more hips. I ma rację. Nie ma tutaj nic, więc zobaczymy. No nie żartuj.
Zobaczymy na tej stronie. Znaczy nie ma. Nie wzięło. To jest końcówka intermedium. Muszę kupić pływający. Bo polilider, bo widzę, jak zatapia końcówkę linki. No teraz widać, jak ona już idzie parę centymetrów pod wodą. I co? Moje głaza niczego nie widzą. Tutaj nie ma ryb, nie ma oczków. Ładnie się mucha poleciała, ładnie. Do auta wlatywały mi cały czas jętki. Ale przez te wahania wody to ryba jest... A, ha, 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 ha. Siedzi, siedzi, koloniu. Chodź tu, koloniu. Zaraz zobaczymy na jaką. Chyba na La Fontaina. Dobra. Więcej nie mogę podciągnąć. Tak. Na La Fontaine. Noż do... Dobra. Dobra, jesteś zapięty za dzióbek. Grzylasek łapie za... Grzylasek łapie za dzióbki. Kto podejmie wyzwanie? Widzicie już, któraś... Ach. Któraś ryba z rzędu łowiono za dzióbek. Dobra, jest pierwsza ryba. Jedziemy dalej. Dobra. Pierwszą rybę mamy. Kiedyś na kolonii, jak byłem, była taka piosenka. O wielorybie chyba, czy o czym, ale wiecie, że ja śpiewać nie umiem. I niestety nie zrobię tego publicznie. Wczoraj 80% było na zielsko amurowe, a zobaczymy dzisiaj. A tak to jest, jak się kierunek zmienia za bardzo, a nie zrobi się rotacji w bioderkach i tak się przypon wtedy źle układa. Chociaż teraz mam pod wiatr, to linka zrobi swoje, a przypon niestety zmucha. <laughs> Był. I co, zostawiłem mu muchę w pysku?
I zostawiłem mu chyba muchę w pysku. Się zaraz okaże. Wczoraj też tak. To jest, to jest. I musimy się przewiązać. 2-0 dla La Fontena. Wracamy do gry. Mucha przywiązana, która była urwana na pysku. Niestety bywa i tak. Bo brało akurat jak podnosiłem cały zestaw do góry. Trzeba może oczko hamulec wyregulować jeszcze słabiej, żeby kołowrotek reagował. I co za kamyczkiem słychać? Nic, przecież tam jest taka fajna... Lekki, kiepski rzut, bo chcemy wcisnąć muchę o tam pod ten. Taka fajna dziurka tam jest. No przecież wczoraj przechodziłem przez nią. Nie chce mi się wierzyć, że tam nic nie ma. O, jak ładny, ładny to był rzut. Ale nic, więc co jest? Więc przejdźmy na tą stronę. Bioderkami teraz wędka sama rzuciła. A, chyba cię widziałem tam daleko. Jak to było oko. A, było branie. Było branie. Na wiszącego całkowicie. Dobra, zanim tam podejdziemy, to obłowimy ten środek, gdyż iż ponieważ spróbujemy nim schodzić później. Nie poprawisz? A, tak, tak, to byłeś rybów ty. Dobra, wiemy gdzie stoisz. Spróbujemy poprawić tam jeszcze raz. To było oczęto czy nie? Ciutkę za nisko, ale niech już spłynie. Ten tam nie poprawi. Dostał po zębach. Co jest?
Ha, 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 spadł, cholera. A, nie nagrałem tego. Jak to się stało, że ja tego pstrąga, co złowiłem, nie nagrałem? Ja myślałem, że kamera nagrywa cały czas, a ona nie nagrywa. A ja wyciągnąłem teraz takiego ze 28 centymetrów i jest 2-1 na La Fontena. Wziął dokładnie w tym samym miejscu co wczoraj. Tylko że wczoraj wziął i nie poprawił, a dzisiaj go wyholowałem, jeżeli to ten sam. Ależ mam pogodę. Czemu kamera nie nagrywała? Nie wiem. Pojedziemy na granicy drzewa. Jęteczka leci. Och, ten kamień tutaj. Już się kiedyś parokrotnie o niego wywaliłem. Powinno być łupi dupi tutaj, za tym drzewkiem. Się pogoda. Ależ ładnie pachnie na tej łące. I teraz jak woda ledwo co płynie, to pewnie będzie po braniach. Bo się naprzygląda, poogląda z każdej strony muchę i nie weźmie nawet na amurowe zielsko. Tu powinno być rybów, a rybów. A ja nigdy tutaj na zakręcie nic nie złowiłem. Parę oczków widziałem, ale co to tam parę oczków, panie kolego. Delikatnie przestaje padać i oby już tak było. No taki piękny rzut tam w zatoczkę, aż nie chce mi się wierzyć, że tam nie ma, nawet małego. Już powinien buchać. Tragedia, normalnie francuska tragedia. Ta pogoda, tam jętka płynie naturalnie. O proszę, jeszcze się rusza. I nic. O, dobra, było oczko. Zeziar ją, zeziar ją, widziałem. Siedzi. Siedzi. Taki.